I see my enemy.
Ty, ale w ludzi ciężej trafić niż w piłkę, tak?
Dobra, 3, 2, 1, go!
XD.
Już myślałem, że Szczepan dojdzie.
O chuj! Ej, znowu na tej samej mapie.
Eee!
Oh shit, ale mnie wyjebał.
<laughs>
No ni chuja, no ni chuja.
Dobra.
No ni chuja. Ktoś mi wypierdolił w kosmos, musiałem obyć całe auto.
O ja.
<clears throat>
Mięciutka. No myślałem, że pójdziesz w lewo, bo masz bliżej.
Kurwa, gdyby mnie nikt nie dotknął.
Uwaga, plątaj tam jedzie.
Ja nitro.
Dobra, ja was pierdolę.
<laughs>
Ja zostaję na bramce i bronię. Jedźcie po to.
<laughs>
Walczcie. Bijcie się o mięso, dzieci. Pierdolę. Gramy na bramkarza.
Kurwa, Rodriguez.
Tak to się robi.
Nice.
Trzy się to przedłużył. <laughs>
Adaś nam nie wiedział, co zrobić. On już taka panika gaming. <laughs> Tam, dobra, chuj.
Nie.
Już weszło.
Co jest?
Dobrze. Nice. Dobrze, Szczepan.
Ja specjalnie zwolniłem, żeby zobaczyć, co Szczepan zrobi, ale to...
Karamboluj tam chuja. O, shit.
Kurwa, jak mi ktoś zdjął. Fuck.
A ty kurwo.
Szczepan, nie wystawiaj im. O kurwa.
A, nie w tą.
To się nie spodziewałem tego uderzenia.
Chciałam w bok.
No
Co jest?
Nice.
Dobrze!
Adam! Co ty zrobił?
nic, nic, nic. Bramkę pojebałem.
Co ty odjebałeś tutaj?
Czekaj, czekaj, oglądaj do końca.
Fuck!
Patrz, ładnie, patrz, ładnie.
Prowadzi piłę, ja to cofam, żeby ci nie przeszkadzać.
Oglądaj!
Ktoś tak bił.
Adaś cichy sojusznik.
Przepraszam.
Kontaja odjebał, bo dawno tego nie zrobiłem, nie?
Chciałem.
O Jezu. Ała, kurwa, ała.
Kurwa, nie trafiłem.
Co jest? Przeniknąłem przez tą piłkę. Co?
O, po co?
To się nogi. To się...
Kurwa, Filip.
No spierdalaj, man.
Szajse.
Kurwa, jak co?
<laughs>
Ja miałem na mordzie.
Nice.
Jak Krzysia Fiuta ostatnio, kurde.
Chillax!
Szczepan!
Oh shit, ale źle poszło.
XD!
Nie, dobrze poszło, Krzysiu jest po prostu...
Nice, Krzysiu.
Dawaj środeczek!
Kurwa!
Mam czas, żeby się zreflektować tym razem.
Ha, ha! Nie masz czasu. Dobrze, Ada. Dawaj, Szczepan, jedź tam.
No przestań!
<laughs> Jedź tam.
No.
S. Wszystko pod kontrolą.
Kurwa.
Nie ma kurwa. Oh shit.
Kurwa! Cię blade, marmoladę, no.
Haha! Podbiłem kutasa.
O nie, Adams.
Pa jak bramę leci.
Ej, co jest?
Patrz jak bramę leci!
No ciach!
Tak, kurwa!
Ja! Ja nie widziałem, jak ona leci, kurwa.
O! Tak się rucha. Mm.
<laughs>
Jebana.
Jak to jest być na...
Ja jebie, ale ona dziwnie leciała, suka, nie wiedziałem, gdzie jest bramka w ogóle.
Powiedzieć wam, jak to jest, kurwa, wyruchać trzech typów naraz? Bo mogę wam to powiedzieć.
To fajnie.
Kurwa mać.
Dobrze, Ada.
Nie no.
Dobrze, Ada!
Yes!
O chuj!
Ez.
Kurwa.
Nice.
Kurwa.
Chłopaki nie walczą między sobą jak męscy, ja pierdolę.
Kasacja! Kasacja!
Co?
Dobrze, Ada!
I bramka!
Ej, co jest?
Nice, dobrze!
Ada
Ja muszę tego gadka
Jeb, kurwa,
barbarzyńca, kurde.
bo no.
jednego, drugiego, cyk! Kasacja, kasacja!
Ustawili się te aparaty.
Ja pierdolę. Ada, kurwa. Pogromca olbrzymów. Oh shit. Nice. Ładnie wam poszło, chłopaki.
I kurwa, cały czas za szybko lecę do tej piłki, to jest mój problem.
Jak się wszyscy rzucili, każdy kurwa w nitra.
Wow! Ty, Szczepan, to było całkiem zajebiste zagranie.
Au!
Szkoda tylko, że obok bramki, ale i tak. Dobra, dobra była.
Ja ją wybiłem, byczku.
Kurwa!
Gdzie po moje nitro?
A, shit, ale zjebałem.
Się skasuje, tylko zbiorę nitro.
Wy kurwa, za do mnie patrzycie jeszcze pan, gdzie wy jedziecie. Jedziecie prosto, to chuj. Nie tam, że jakieś auto jest po drodze, nie?
No?
A co to ma kurwa być?
Chuj tam, że piłki nie ma nawet obok, nie? Ale chuj, jest auto. Zajebiście.
<laughs> Zajebiście.
A, zajebiście.
Odczep się!
Ej, no robią jakby to, co można, nie? Grają fair. I zajebiście.
A tam jak zwykle, kurwa, timing.
Świetnie panowie się ustawiliście. Nice!
Nice.
Ale pierdol,
Nice.
Nice!
2-0, kurwa.
Krzysiu, brawo! Ale się wybili, Adaś kurwa z plątajem.
Adaś splątałem, to Adaś we mnie wleciał.
O, nieźle Krzyś.
Gaci roll, ja biorę prawy róg, ty bierzesz lewy.
Piłkę leciałem.
Nieźle Krzyś.
O boy.
O.
<laughs>
Ty słuchaj, Adaś, mam plan. Jaki? Kurwa zajebisty.
Kurwa.
Sprytny.
Kurwa sprytny.
Kurwa sprytny.
Ohoho!
Zemsta!
O nie.
Nie ma.
Zemsta frajera.
Lecę!
No shit.
Nandę! A Szczepan nagle kurwa trafia w te piłki.
<laughs> No widzisz? Ja mówiłem, że to jest zajebisty zawodnik.
Ała!
On potrzebuje po prostu dobrego trenera.
Szczepan potrzebuje motywacji w postaci rozjebania go.
Chodź tutaj! Kasacja!
Libacja! Nice. Wygrane.
2-0 na 2-5 to dobry wynik, kurwa.
Wygrane. Nie powiesz mi nigdy, że Szczepan jest kurwa złym zawodnikiem. Wygrałem z nim mecz i to jeszcze 5-2 na prosów.
43 samochody bumpnięte.
Jestem geniusz, bo mam 3 gole, jestem strzelec, bo mam 3 gole.
People note.
<laughs>
Piponaut.
<laughs>
Ups.